Nie trzeba już nie bardziej rozgadają.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus, dobry wieczór i jak to ostatnio robimy już codziennie, Chrystus zmartwychwstał.
Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie, alleluja.
Tak jest. Dzisiaj z nami jest Antek Motyka, mój serdeczny kolega ze zgromadzenia, który od
27 lat.
27 lat pracuje w Brazylii. Antek jest nawet przełożonym regionalnym, a więc odpowiada za cały region Ameryki Południowej, do której się zalicza Brazylia i Boliwia.
I Boliwia.
Antek, na początku takie pytanie. Pamiętasz Mela Rybarczyka?
No oczywiście, że pamiętam, przecież byłem tutaj klerykiem w seminarium międzynarodowym, jak Mel Rybarczyk był przełożonym domu. I to było dla nas takim wielkim zaszczytem, nie tylko zaszczytem, ale <laughs> okazją, żeby się najeść.
<laughs> Tak, on lubił jeść, tak?
Tak, jak wracaliśmy z wykładu, to zawsze czeka na nas na rogu tam na ulicy San Sebastianello, nie? Żeby kawałek pizzy zjeść przed obiadem.
Słuchaj, a pamiętasz, czemu on ci taką tąć nadał taką ksywkę? Fajną?
No niby tak, nie?
A co takiego się zdarzyło?
No nie, bo ja mam taką naturę trochę taką, powiedzmy.
A miałeś takim hiperaktywnym dzieckiem byłeś, tak?
Tak, od samego początku, nie?
Bardzo dobrze. Powiedz mi, kiedy ci się zamarzyła ta Brazylia? Zamarzyła ci się, czy nie? Coś cię ciągnęło właśnie zawsze tak na misję?
Właściwie to tak. Ja skończyłem licencjat tutaj na Gregorianie z misjologii.
Tak.
No i wysłali mnie potem od razu do Krakowa jako ekonoma. Tak, żeby mnie,
To pamiętam, bo akurat tak, żeby tak, bo to świetnie się wpisuje.
tak, jak najbardziej, nie? Także od samego początku tak myślałem, gdzie by tu się wyrwać, nie? No tam były Stany, Australia, nawet do Meksyku mnie zapraszali. No i kiedyś pojechałem na lotnisko oderwać naszego księdza Julio Błażejewskiego, zresztą zmarły, tak świętej pamięci, nie?
Już świętej, tak, już świętej pamięci, tak.
Odebrałem go z lotniska i jedziemy do seminarium. On się pyta, no słuchaj, potrzebujemy ludzi do Brazylii. Mówię, jadę. No i pojechałem.
Fajnie, i co, nie żałujesz, nie?
Nie, nie żałuję, nie? No to jest, Brazylia to jest piękny kraj, piękna praca.
Łatwo było ci się nauczyć języka portugalskiego?
No miałem na to miesiąc.
O, no to bardzo długo, to rzeczywiście to...
Tak, no. No, miałem pierwszy miesiąc, byłem w São Paulo, miałem taką nauczycielkę, Anna Maria. 3 godziny do południa, 3 godziny po południu od poniedziałku do soboty. No i po miesiącu mnie wysłali na parafię i musiałem sobie jakoś radzić. Oczywiście, że Język włoski mi pomógł trochę na początku, potem zaczął mi przeszkadzać, bo mi się zaczęło mieszać jedno z drugim, nie?
No tak. Tak.
No ale teraz już po tych tylu latach, no to już człowiek tam, jak już zaczynasz myśleć po portugalsku, to jest znak, że
To coś na ten temat wiem. Znaczy wiesz, no akurat nie po portugalsku, po bułgarsku, ale 22 lata, no to już coś jest.
no tak.
Słuchaj, a kogo tam wspominasz tak? Kto cię wprowadzał w to życie, wiesz, misyjne w Brazylii? Kto był takim twoim, taką ostoją, taką człowiekiem, wiesz, na którego byłeś zapatrzony, który ci, wiesz, jakoś tam pomagał?
To znaczy ja robiłem wszystko po ludzku. To znaczy po Lucjanie Piotrowski, bo akurat do niego na parafię poszedłem.
Mhm. Po ludzku, dobrze, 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 fajnie to brzmi tak.
Także to przy nim się tak uczyłem właśnie tego tam. Na początku oczywiście on mi zawsze mnie prosił, nie, w niedzielę, no to słuchaj, przygotuj kazanie, nie? Bo dla języka to będzie dobrze, nie? Tak w jakichś 2 miesiącach mówię, no Lucjan, sorry, ale wiesz, ja będę mówił kazanie na mojej mszy, a ty sobie mów na swojej, nie? No i oczywiście tam jeszcze był ten, też zmarły ksiądz Jasiu Solak, z którym mieliśmy bardzo dobry kontakt w sąsiedniej parafii w Itatiaia. W poniedziałki zawsze jeździliśmy do parku, tam że spędzaliśmy cały dzień. Także przede wszystkim ci dwóch na początku, co mnie tak wprowadzali, nie? Uczyli, albo tak powiedzmy oglądałem, co robili, tak próbowałem iść ich przykładem.
Słuchaj, a czym cię ta Brazylia złapała? Czym cię... Bo ty wsiąkłeś, ty już nawet jak mówisz teraz po polsku, to słychać, wiesz, ten to portugalskie takie śmieszne mówienie.
No wiesz, no my tam za bardzo nie mamy możliwości tak po polsku sobie porozmawiać na bieżąco, nie?
Tak, tak, tak.
Jedynie po portugalsku. A co mnie tak zachwyciło w Brazylii, to jest właśnie taka wielka różnorodność. Skrajności, nie?
Rozumiem, że karnawał przede wszystkim w Rio de Janeiro cię
Bogactwo, bieda, nie? No pochwalę się, że byłem 3 razy na karnawale w Rio de Janeiro.
wciągnął. Tylko?
Tylko tak. Potem już taki mi przeszło, już sobie w telewizji oglądałem.
Dobrze.
No ale to jest takie przeżycie, no tam byłem pierwszy raz, żeby tam zobaczyć, jak to jest ze znajomymi.
Na sambodromie jak tam jadą, tak, chodzą, tańczą.
Tak, no potem jeszcze byli księża z Niemiec, też pojechaliśmy, oczywiście całą noc w deszczu, nie?
Tak,
A tak to już Brazylijczyk już tam podchodzimy do tego tak na bieżąco, nie?
tak.
To jedynie jest, właściwie karnawał to jest dla turystów, nie?
No tak, no, oni przyjeżdżają, na tym się zarabia, nie?
Tak. A my to już tam siedzimy sobie spokojnie, oglądamy albo nie oglądamy.
A Brazylia w sumie spełniła twoje oczekiwania przedwyjazdowe, czy się okazała ciekawsza, fajniejsza niż te oczekiwania?
To znaczy, jak studiowałem tutaj jeszcze w Rzymie misjologię, to poznałem kilku Brazylijczyków, także oni mi już dużo opowiadali, nie? O Brazylii, także miałem jakąś taką ogólną wizję, nie?
Tak, tak.
A jak pojechałem tam na miejsce, to rzeczywiście, no to wiesz, same nowości, nie? Wszystko inne. Sposób życia, sposób odżywiania się. Pamiętam, jak przyjechałem na parafię, się mnie pytają, co lubię pić. No wtedy miałem taki okres, że lubiłem Fantę. 6 miesięcy piłem Fantę. Dziennie poszedłem do domu, to mi Fantę dawali, bo się rozeszło. W parafii wiadomo, że ksiądz lubi Fantę.
Tak.
Potem powiedziałem, już nie lubię więcej.
Słuchaj, a tobie takiemu góralowi niskopiennemu, bo to tak jesteś taki góral niskopienny, tak, Lach Sądecki, no czyli taki góral korzenny nawet można powiedzieć.
Lach sądecki. Nie.
Trudno było się, że tak powiem, przyzwyczaić właśnie do tego innego klimatu, do nie wiem, do innego jedzenia, do innej kultury przede wszystkim.
Nie, ja zawsze byłem otwarty, wiesz, na nowości, nie? Zawsze nowość to była dla mnie coś takiego, powiedzmy, co...
Lachy sądeckie są otwarte na nowości.
Tak, tak, jak najbardziej, nie? Bo to tam potem, wiesz, od Tarnowa w tamtą stronę, nie? To już są inni, nie?
<laughs> My sobie tutaj dopiekamy, bo jesteśmy akurat z bardzo podobnych terenów.
<laughs> Nie, ja zawsze byłem...
Ja z Pilzna, a ty przypomnij tą swoją miejscowość.
No. Siedliska koło Bobowej.
Siedliska koło Bobowej. No pięknie.
No bo są siedliska koło Jasła, nie?
Tak, są.
Są siedliska Bogusz, nie? A nasze są siedliska koło Bobowej.
Tak.
I tak powiedzmy bardzo łatwo mi przyszło tak się dostosować do klimatu, do jedzenia jak najbardziej. W 6 miesięcy przytyłem 12 kilo.
<laughs> No to
No oczywiście jedzenie brazylijskie, no to jest inny świat, nie? Szczególnie jak nie zrobią tego grilla, churrasco czy coś, no to
słyszałem, że steki mają świetne, to prawda?
bardzo dobre mają steki. Bardzo dobre.
Takie ze specjalnej tam części krowy.
Tak, tak, tak. No szczególnie właśnie pikanie, nie? To jest taki, mamy takie woły, które mają takie garby.
Tak. Mhm.
Właśnie z tych garbów i to jest właśnie dużo w tym jest tłuszczu też, nie? I zrobione na grillu to jest coś wspaniałego.
Ola natomiast zaraz mi napisze, że znowu o jedzeniu gadam, no ale o czym mam gadać? No.
A.
A morskie jakieś rzeczy tam są popularne? Ryby czy
Są popularne, przecież Brazylia ma prawie 8000 km linii brzegowej, nie?
seafood? No właśnie, tak.
No ale z tym, że na przykład ryby są droższe niż mięso, nie?
No tak, no tak.
No ale czasami zawsze, czasami, co piątek mamy zawsze rybkę w domu, w naszym domu regionalnym.
Trzeba pościć, trzeba jeść droższe w piątek.
No właśnie na tym post polega, nie?
<laughs>
Zamiast oszczędzać biednym, nie? To wydajemy więcej pieniędzy, żeby rybę zjeść.
No tak, to jest takie pytanie.
No i oczywiście podstawa to w Brazylii to jest ryż i fasola.
Okej.
U nas nie ma obiadu bez ryżu i fasoli, a to w Polsce nie ma obiadu bez ziemniaków.
No tak. Słuchaj, teraz już tak poważnie.
Ja cały czas poważnie.
<laughs> Nie, tak, oczywiście. Ta misja, ona jest fajna, rozwijająca się. W odróżnieniu od wielu innych miejsc, misja brazylijska nabrała koloru. Zaczęła wyglądać bardzo dobrze.
Tak, przede wszystkim tak. Organizacyjnie ustaliliśmy parę rzeczy.
Czy twój przyjazd pomógł w rozwoju misji, czy raczej podciął jej nogi?
No nie wiem, jak ja wyjechałem, to już potem nikogo nie chcieli więcej w Brazylii. <laughs>
Już nikogo więcej z Polski nie chcieli, tak, tak.
Nie chcieli, tak. Nie, no teraz zaczęliśmy się już tak troszkę rozwijać.
A tak poważnie.
Mamy powołania. W tym roku mamy, znaczy mieliśmy 6 kandydatów, jak wyjeżdżałem, nie wiem, już zostało, nie? W nowicjacie mamy jednego nowicjusza i w seminarium mamy 2 na filozofii. Także powoli, powoli, powoli tak zaczynamy, powiedzmy, się rozwijać i im będzie nas więcej, nie? Tym więcej reklamy zrobimy dla innych, nie?
No tak.
I to są właśnie powołania niekiedy, większość właśnie nie z naszych parafii, jest z innych parafii, nie?
Mhm.
No ale gdzieś się tam dowiadują przez internet, jakieś tam ulotki czy coś, co robimy. No i pojawiają się, no to jest taki dobry znak, tylko teraz trzeba ich dobrze urobić, nie? Sformować, sformatować.
Kiedyś był w Bułgarii Pedro Lol.
Tak.
W odwiedzinach, znaczy uczestniczył w poszerzonej Radzie Generalnej. No i wiozłem go przez dzielnicę cygańską. Popatrzył, zamrugał oczami i powiedział: o, fawele.
No mniej więcej tak to wygląda, bo tam w Brazylii ludzie mają taką mentalność, że oni po prostu nie myślą do przodu, nie? Oni żyją z dnia na dzień.
Tak.
Także wystarczy, żeby zapracować, zarobić, żeby mieć coś do jedzenia, w weekend sobie zrobić jakiegoś tam grilla na dachu, nie? Czy coś, ale tak większość to nie myśli o tym, żeby powiedzmy jakieś tam, żeby na przykład dom wytynkować, nie? Albo zrobić dach na domu, nie? No, strop jest po prostu i na stropie jest dużo miejsca, nie?
I tyle.
Że można było sobie imprezy zrobić.
A chciałem zapytać, czy wy w Brazylii pracujecie raczej z tymi warstwami biednymi, czy bo mówię, że jest społeczeństwo zróżnicowane, jest, więc czy raczej z tymi bogatszymi pracujecie?
Tak. Praktycznie każda parafia w Brazylii, którą mamy tam, ma cały przekrój społeczeństwa, nie?
Całą, tak, paletrę, no.
Od tych biednych, powiedzmy, aż do ludzi bogatych też, nie? Także staramy się, powiedzmy, iść do wszystkich, nie? Nie tam, że ograniczamy się tylko do tych albo do tych, nie? Po prostu kto jest, to z nim pracujemy, nie?
Tak.
I dlatego to wymaga też takiego, powiedzmy, takiej różnorodności w naszym działaniu. Na przykład ja na ostatniej parafii jak byłem, no to tak, rano o 7 w niedzielę miałem mszę dla osób starszych, dla babci, no to musiało być jedno kazanie dla babci, potem o 10 miałem dla dzieci, no to musiało być drugie kazanie dla dzieci, a po południu była młodzież, także było kazanie dla młodzieży, nie?
Mhm. Tak.
I także na niedzielę trzeba było przynajmniej 3 kazania przygotować.
Fajnie, to dobrze. Słuchaj, a Paweł Sola, który tutaj z tobą jest, pomagał ci dużo?
Tak, na początku on pracował w sąsiedniej parafii, także dość dużo się spotykaliśmy, a obecnie Paweł jest moim radnym regionalnym, także mamy dość duży kontakt. I tak moją funkcją, poza tym, że jestem przełożonym, to też jest zastępowanie księży, którzy jadą na wakacje, nie? Także niedawno spędziłem właśnie 2 tygodnie na parafii u Pawła, tam w Parana na południu.
Jak myślisz, takie wyzwania współczesnego czasu, za czasu, kiedy ty wyjechałeś 27 lat temu z Polski, zajechałeś do Brazylii, powiedz, jak ta Brazylia się zmieniła w tym czasie? Są obserwowane duże zmiany społeczne, nie wiem.
To znaczy w Brazylii jest tak, że mamy takie powiedzmy czasy powiedzmy bardzo dobre i potem czasy nie za bardzo dobre. Zależy od polityki wszystko, nie?
Okej.
Chociaż Kościół zawsze utrzymuje się mniej więcej na takim samym poziomie, nie?
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o ekonomię Brazylii, nie, to są bardzo różne wahania, nie? W zależności od partii rządzącej, od prezydenta, jak się to rozwija, nie? No ale jeszcze nie jest tak źle, bo jak porównamy na przykład z Argentyną, nie? To jesteśmy bardzo dobrze ustawieni, nie?
Okej.
Argentyna jest bardzo, jeszcze bardziej tak.
Wiesz co, pytam się może troszkę o coś innego, bo Polska akurat w tej chwili przeżywa, wiesz to doskonale, przecież czytasz, słuchasz, komunikujemy się. No Polska przeżywa falę sekularyzacji bardzo gwałtowną, bo ona jest w jakimś sensie katalizowana jeszcze przez dodatkowe elementy, no problemy z pedofilią, prawda, w kościele, które bardzo często są niewyjaśnione, jakieś niejasności finansowe, czy też takie, wiesz, umocowanie bardzo często hierarchicznego kościoła z rządem, nie? Obecnym. Więc dlatego też wydaje się i obserwujemy to, że z roku na rok społeczeństwo się bardzo zmienia, nie? I to są takie, czy gwałtowne zmiany, bardzo gwałtowne. Powiedz mi, czy właśnie w Brazylii coś takiego widać, czy raczej to wszystko jeszcze jest w tej chwili dosyć takie podobne jak kilkanaście lat temu?
No wiesz, gdzie są ludzie, to są problemy, nie?
No tak.
Także zawsze coś tam będzie. Ale na przykład powiedzmy katolicyzm Brazylijczyków jest troszkę różny od polskiego, nie?
No, jak wygląda?
Bo tam ludzie chodzą do kościoła z przekonania. Na przykład nie znajdziesz w niedzielę nikogo, kto by stał przed drzwiami kościoła, nie?
No.
Jak idzie do kościoła, to musi być w kościele, nie?
Okej. To wchodzi do kościoła, tak.
Tak, on idzie z przekonania, bo wie, że to jest dla niego ważne, nie idzie z obowiązku, nie? No i oczywiście ten mszę, czy to wszystko, cała ta religijność jest bardziej taka wybujała, nie? Oni lubią tam klaskać, ręce podnosić, nie? Żeby tak było no żywo, nie tyle żywo, co radość bycia.
Żywo. Jest ekspresja,
Tak, oni potrzebują tego wszystkiego, nie?
no,
Ja pamiętam, że potrzebowałem czasu, żeby się przełamać i podnieść ręce w czasie mszy świętej zacząć machać, nie?
żeby podnieść ręce.
Naprawdę mi to ciężko przyszło. No ale teraz no to już człowiek się tak przyzwyczai wejść w kulturę i wie, Po prostu musimy dla nich być tym, czego oni chcą, nie? Od Kościoła.
To było u was wakacje Wojtek Mleczko.
Był.
Tak. Jak wrócił, rozmawialiśmy i Wojtek mówi, że to jest zupełnie inny poziom zaangażowania ludzi świeckich w tej Brazylii. Na bardzo wysokim poziomie, na bardzo dużym poziomie.
No tak, bo właściwie tak, no Kościół żyje świeckimi, nie?
Tak.
No to tam wszystkie te grupy pastoralne, to wszystko to jest prowadzone przez świeckich ludzi, nie? I jako księża my po prostu jesteśmy jakimiś tam koordynatorami, nie? Tego wszystkiego, nie? Mamy spotkania z nimi czy coś, nie? Ale tak to ja im powiem, że masz zrobić to czy to, albo oni sami wymyślają, nie? I robią, nie?
Mhm.
Bo oni mają swój punkt widzenia, także nie narzucasz im niczego, nie? I to bardzo fajnie funkcjonuje.
On mi mówił, nie wiem, czy to jest prawda, więc to jakby próbuję w tej chwili sobie, wiesz, to gdzieś tam skorygować, że na przykład świeccy noszą komunię do chorych, tam ci akolici czy szafarze sakramentów.
Tak, szafarze, tak, większość tam. Oczywiście księża też chodzą do chorych, nie? Chodzimy do chorych, nie? Ale tak, ale w większości są właśnie szafarze świeccy, którzy codziennie, nie codziennie, co tydzień odwiedzają, nie?
No jak trzeba wyspowiadać, ale nie zawsze. Tak.
Chorych, których w parafii zawsze, zawsze jest trochę, nie?
No widzisz, że mówił, że właśnie przychodzą, otwierają sobie tabernakulum, biorą sobie, wiesz, Pana Jezusa, idą do chorych, to jest takie normalne, wiesz, to jest tak fajne, to
Tak, tak. Tak. No. No słuchaj, na przykład byłem w takiej parafii, gdzie nie miałem kluczy do kościoła.
no,
No przychodziłem, to wszystko było gotowe.
tak, ktoś inny to otworzył, ktoś.
Tak, oni przyszli, przygotowali, otworzyli kościół, potem zamykali kościół, nie? Także moja funkcja była taka bardziej sakramentalna, nie? Oczywiście oprócz tego chodzenie do chorych, odwiedzanie rodzin i takie inne rzeczy, nie? Czy chodzenie na pogrzeby, czy inne sakramenty, nie? Ale tak, oni są bardzo zaangażowani, nie?
Z tego, co mówisz, to wynika, że wy jako tak zwany trzeci świat, przepraszam, że się śmieję, no ale tak byliście przez wiele lat uważani, przyjmowani.
Nie.
Jesteście, dzisiaj moglibyście dać na przykład Kościołowi w Polsce i nie tylko dobry impuls do tego, w jaki sposób tych świeckich angażować i w jaki sposób oni mają stawać się jeszcze bardziej bliscy nam.
Ja myślę przede wszystkim, że to do tego trzeba dorość.
No, no, tak.
Doróść. Doróść. Doróść.
Mhm.
Aha. I to dorosnąć.
Dorosnąć.
O, <laughs> dziękuję. Czyli doróść. I te sprawy, one się zmieniają, ale one potrzebują czasu, nie?
No.
Na pewno w Polsce też Kościół się już trochę zmienił, nie? W Brazylii to już było od dawna, nie? Także my jesteśmy do tego przyzwyczajeni, to jest dla nas taki chleb powszedni, nie? Ja się boję czasami, jak jadę na wakacje do Polski, nie, żeby jakieś gafy nie popełnić w kościele albo coś, nie?
Nie wyrwać się przed szereg.
<laughs> Tak, także muszę uważać.
Byłem, wiesz co, kiedyś pamiętam, byłem mojego brata, który tam akurat troszkę bliżej, niedaleko, ale troszkę bliżej ciebie mieszka. No to jak on wspominał, że kiedyś tam Szafarz sakramentów z tej ich parafii zaczął chodzić, w diecezji tarnowskiej, tam w ich miejscowości. Nagle wszyscy zaczęli sobie to chwalić, bo wiesz, co tydzień była Komunia Święta, miał czas, pomodlił się, wiesz, z tą jego teściową, czy tam z teściem wtedy jeszcze.
Mhm.
Byli bardzo zadowoleni z tego, nie?
Ja zawsze mówię do tych szafarzy, do katechetów, wszystkich, do tych, co pracują, nie? Że wy jesteście przedłużeniem moich rąk.
No.
Tam, gdzie ja nie mam czasu iść, nie dam rady pójść, to oni tam idą, nie? I oni to bardzo dobrze robią.
Fajnie, no. Świetna sprawa. Wiesz co, świetne świadectwo, Antek. Naprawdę, nawet się nie spodziewałem, że mogę od ciebie takie świadectwo usłyszeć.
Tak, no i...
<laughs>
Ojejku. No i na przykład z tego, no jak nie mam mszy na kaplicach, nie? Bo to u nas na przykład masz kościół główny i potem masz 6-7 kaplic, nie? No to ksiądz nie jest w stanie co tydzień odprawić w tych kaplicach, to oni mają właśnie taką liturgię słowa, to się nazywa, nie?
Tak.
No i właśnie to szafarze przygotowują, nie? No niektórzy są tak bardzo przejęci, że tylko brakuje, wiesz, modlitwy przeistoczenia, nie?
Przeistoczenia, tak.
<laughs>
Fajnie. Słuchaj, no może chciałbyś jeszcze na koniec coś powiedzieć, nie wiem, pozdrowić tych wszystkich naszych tutaj kochanych ludzi, którzy z nami idą każdego dnia, są z nami, słuchają, oglądają, modlą się. Może chciałbyś poprosić o modlitwę, jakiejś intencji.
W jakiej intencji? No to przede wszystkim o powołania i o zdrowie naszych księży, którzy są chorzy, nie? A mamy ich tam kilku, którymi musimy się opiekować, łącznie z tym, że ja mieszkam właśnie z takim księdzem, który jest na wózku inwalidzkim, nie? Na razie dzięki Bogu jeszcze on jest taki samowystarczalny, ale może się coś stać. Modlitwa tak, jak najbardziej i zawsze, nie? Bo to jest najbardziej potrzebne dla nas, żebyśmy byli mocni duchem, nie? Żeby się nie załamać, bo niekiedy są takie, jak to przełożone ma problemy, nie? Problemy, bo to przyjeżdżałem do przełożonego go z problemami, nie? Jeszcze nie zdarzyło się, żeby przyjechać i ksiądz się pochwalić.
Nie ma się czym chwalić.
No nie, no naprawdę nie, ja chwalę księży, nie, bo robią bardzo dobrą robotę, nie? Pracują, ale też jak trzeba skarcić, to też jadę i karcę, nie?
Tak.
No bo w końcu jestem za to odpowiedzialny i odpowiedzialność też na mnie spada, nie? Także niestety trzeba być takim właśnie takim powiedzmy konsekwentnym w tym, co się robi. No i oprócz tej modlitwy za powołanie, no to proszę, żeby się modlić za wszystkich misjonarzy na całym świecie, nie? Bo w końcu to jest nasza praca. Jak to mówiłem na kazaniu ostatnio, Tertulian, który mówił, że krew męczenników jest nasieniem nowych chrześcijan. Nie? Może my krwi nie przelewamy, ale potu trochę to tak.
Tak. Wiesz co, miało być krótko, wyszło jak zwykle, czyli trochę dłużej.
A przecież caipirinha się grzeje, nie?
No tak, no to właśnie.
Lubisz caipirinhę?
Powiedzmy, że lubię, nie? Powiedzmy, że lubię i mamy tutaj księdza Pawła, który jest specjalistą robienia caipirinhi. To jest taki, kto nie wie, to jest taki typowy drink brazylijski, robiony z limonek i z kaszasy, czyli wódki z trzciny cukrowej. Do tego trochę lodu, cukru. To jest taki, powiedzmy, ożywiający, ożywczy napój, nie?
No bardzo, bardzo ożywczy.
To zależy od ilości.
Zależy od ilości oczywiście, ale w początkowej fazie jest bardzo ożywczy, bardzo przyjemny.
Tak.
Potem
To zależy od klimatu, nie?
tak, tak. Ale w te upalne wieczory, tak.
No a tutaj w Rzymie mamy klimat właśnie na caipirinha, także tutaj wieczorem zawsze się spotykamy i to jest taka nieoficjalna część naszej kapituły, które większość rzeczy jest ustalana.
Słuchaj, to może byś nas pobłogosławił na koniec po portugalsku, albo w tym właśnie takim brazylijskim, portugalskim.
Z akcentem z Rio czy z Kurytyby?
No to już ty musisz sam się zdecydować.
Dobrze, to po prostu zrobimy taki pośredni z São Paulo.
No to dobrze, to
<laughs> Tak. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós.
i z duchem twoim.
Que Deus Pai Todo-Poderoso, que Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre todos vocês e permaneça para sempre. Amém.
Amen.
Bóg zapłać, dziękuję, obrigado.
Bardzo, bardzo serdecznie ci dziękuję. <laughs> Obrigado, obrigado. Miałem taką siostrę w jednej z parafii w Bułgarii, Dijanirę, która właśnie trochę próbowała mnie nauczyć portugalskiego.
De Janeiro.
Serdecznie dziękuję,
Również
polecam się waszej serdecznej pamięci modlitewnej. Dzisiaj tak została wybrana już ostatnia osoba do kurii generalnej, więc tą kurię całą polecamy też waszej modlitwie. Można te osoby zobaczyć również na zdjęciu naszej na stronie facebookowej Zmartwychwstańcy.
Zmartwychwstańcy.
Tak.
Tak.
Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.
Pozdrawiamy z Bogiem.